Okej, a więc witajcie, z tej strony PrzemiXs. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak szybko wbijać level na Roblox My Restaurant. A więc tak, jeszcze przed tym filmem chciałbym ogłosić, że startuję konkurs na 75 Robuxów. Jedyne, co musicie zrobić, to napisać jakikolwiek komentarz z waszym nickiem na Roblox. No to może być to jakiś hejterski komentarz, gdzie napiszecie do nie wiem co. Zanim wam powiem, jak szybko wbić level, muszę wam jedną rzecz powiedzieć. Tak jakby, może teraz co powiem, jest kompletnie głupie i możecie mnie poprawić w komentarzach, ale wydaje mi się, że nie ma metody na wbicie levela taką, którą można wykonywać parę razy. Patrzyłem sobie tak ostatnio, jak na przykład przyjmowałem tych customersów, odbierałem taką kasę, coś w tym stylu i nie dostawałem za to levela. Więc ja mam takie dwie teorie. Pierwsza to jest taka, że jest to, tak jak mówiłem, losowe, a drugą moją teorią jest to, że jakiś customer już tak jakby zje i wyjdzie z tego, to dostajemy za to expa. I to jest chyba jedyny sposób na wbijanie jakby jakiegoś expa. Jeżeli się mylę, to możecie mnie powiedzieć w komentarzu, ponieważ no patrzcie, na przykład klikam tych dwóch tutaj ludzi, przyjmuję, no nie dostaję nic expa. Zaraz na przykład dostanę expa i to jest tak jakby takie dziwne. I mówiłem, że to już jest potwierdzone info, ponieważ kupiłem sobie tutaj ostatnio tego boosta, który na 15 minut, co daje takie coś, że więcej po prostu customersów przychodzi do waszej restauracji. Wpada cztery takie pełne tutaj rzeczy i po prostu level, wjechał tam nawet 5 leveli w te 15 minut, więc no polecam, polecam. Dobra, a więc tak, jeszcze wam pokażę właśnie, jak zrobić dużo customersów i mieć ich po prostu najwięcej w restauracji. Chyba każdy zna tą metodę. Ja wam pójdę pokazać, jak to wygląda. Ogólnie na dole mojej restauracji to wygląda tak. To jest zrobione bardziej, żeby to ładnie wyglądało, niż żeby było funkcjonalne. Na przykład na floor 2 mam to tak zrobione i co prawda siedzi tutaj naprawdę mało osób. Nie wiem w sumie, od czego to zależy, ale wydaje mi się, że od tego, że dopiero chwilę wbiłem do gry, więc nie za bardzo miałem jak tutaj jeszcze dojść. A na przykład na czwartym floorze już dużo więcej osób siedzi. A więc tak, jedyne co robicie, to już wam pokazuję. Jak jesteście tutaj na floor 4, czy jakiekolwiek po prostu floorze, stawiacie krzesła i stoły w taki sposób. Dlaczego? Ponieważ maksymalna osób, która może przyjść do waszej restauracji, to jest 4. 4 tak jakby w takiej jednej turze. Przez to zapełniają wam się właśnie stoły i po prostu macie największą ilość customers. Dla przykładu, na taki stół, gdzie siedzą dwie osoby, czasami nawet może przyjść jedna, co jest no nieopłacalne wtedy. Również polecam robienie tak jakby takich długich stołów, ponieważ marnujecie właśnie wtedy miejsce. Co prawda wygląda dużo ładniej, no, ale no, marnujecie wtedy miejsce, według mnie jest to no, nieopłacalne. Okej, a więc dzięki za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że wam się spodobało. Ja ten film najprawdopodobniej wrzucę w poniedziałek, 3 dni po update'cie, ponieważ no, wyjeżdżam, więc muszę takie mini zapasy robić. No i co? No i elo.